Hej, jestem Zali i posłuchajcie. Już dziś nagrałam jeden film, ale na razie dostaliśmy mało trochę rzeczy, żeby pomóc tym ludziom. No i bym chciała tylko powiedzieć, możecie nam dać te rzeczy z giftów, jeśli chcecie, bo to kosztuje najmniej pieniędzy, to błagam, możecie dać, wiecie, tą piłkę, tego kurczaka lub tą, lub to, lub to, lub to, lub to, lub to, lub to, lub to. Jeśli pomożecie nam, to bardzo dziękuję. Naprawdę musimy pomocy. Wiecie, wiecie o co mi chodzi, jeśli oglądaliście pierwszy film. Ale błagam, po prostu jeśli dacie coś z tego tu... Jezus, co ja zrobiłam? Po prostu proszę, dajcie coś z tych rzeczy, które pokazałam wam przed chwilą. No to... No to dobra, zobaczymy, czy jeszcze jutro da... Jeśli jutro choć co najmniej zbierzemy dwadzieścia rzeczy, to nagrywam film, jak daję to innym osobom. No to bye!